Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Zapraszam. Dzisiaj nakręcam filmik w sobotę, wczesną porą, gdyż no, jest taki wolnym moim dniem. No i tak przyszedł mi do głowy taki pomysł. Zrobiłam rano makijaż, jak zwykle codziennie go wykonuję w zasadzie i tak sobie pomyślałam, o, tutaj mam dzisiaj chyba temat, bo przy moim makijażu, później przy końcówce, no, używam czegoś, czegoś nie używałam kiedyś przez lata, w ogóle wcześniej, ileś lat wstecz, nie używałam tego produktu. Trudno się do tego przyznać, tak, kobiety, tak, która używa, która nie, nie wiem. Ja nie używałam bardzo długo różu, nie. Byłam po prostu wymalowana tak jak zawsze, podkład, puder, jakiś tam troszkę bronzer, kontura i po prostu i było cudownie. <laughs> Ale zmieniło się to i od jakiegoś czasu używam blusza. Blusza, tak? Piękne blusza, jak to można powiedzieć. Zapraszam wszystkich na herbatkę. Jeżeli ktoś ma ochotę posłuchać opowieści bluszowej i jaki posiadam w tej chwili i jak ja jestem bardzo zadowolona i jakie były moje przejścia z bluszami, to serdecznie zapraszam. Tak, właśnie ten temat bluszowy to był taki, że nie używałam, dlatego że po prostu kiedyś sobie coś tam gdzieś kupiłam, ale ja to mówię, że to już są czasy powiedzmy tam 5, 10, 10 <laughs> lat temu nawet, to próbowałam sobie jakiś blusz gdzieś tam w sklepie, no i jak zwykle teraz, jaki tu dobierzemy kolor i się zaczęło, i się zaczęło. Jaki kolor? No to tak, troszkę sobie coś spróbowałam w różu, trochę w koralu, potem coś tam, takie odcienie jakieś tam troszkę ceglaste, no takie próbowałam. No i nie wiem, no nic mi się nie podobało, ja nie wiedziałam w ogóle, jaki kolor do siebie dobrać i nie używałam, po prostu kupiłam kiedyś jakiś jeden i on był położony do szafki i nie używałam, po prostu nie umiałam, nie wiedziałam i wszystko tak sobie szło. Do pewnego momentu, gdy gdzieś tam właśnie w jakiejś drogerii sobie tam przeglądałam kosmetyki, chciałam sobie tam tusz kupić, coś innego. No i tak pani akurat tak jakoś tak trafiło się, że pani mnie zaczepiła, ja tam się zainteresowałam, zapytałam na temat róży. No i oczywiście pani konsultantka chciała może produkt sprzedać, może chciała, no bo to po to tam ludzie pracują, żeby sprzedawać, <laughs> zachęcać i tak dalej. No i poleciła mi spróbować produkt Sisleya, róż. Ten, o tym będzie mowa dzisiaj. Tak, żebym nie mówiła tak już chaotycznie. Więc nałożyła mi na policzki ten róż, ja się obejrzałam w sklepie, tu mówimy o to jest dwójeczka.
Ten różowy odcień, są trzy odcienie w brązie i w koralu. I ja go sobie tak spróbowałam w sklepie, tam przy tych lampach, przy tym świetle, wiecie, tam taka magia działa, zawsze tam jest tak pięknie w ogóle, jak sobie coś tam na oko zrobisz, jakieś błyski, <laughs> jakieś cienie popróbujesz, to w ogóle jesteś taka zachwycona, a potem wychodzisz na ulicę, gdzieś do normalnego światła i nagle czar pryska, pryska jest po prostu szaro, buro, czasami ponuro. No i tak z tym pani mi zrobiła ładnie tu policzki, bo ja też nie wiedziałam gdzie to, ona mi tak to ładnie zrobiła i tak dalej, opowiedziała. No i ja powiedziałam dziękuję, poszłam do domu i tak właśnie w domu się zaczęłam przyglądać sobie i tak patrzę i patrzę i mówię, coś mi tutaj nie pasuje, bo ja jakoś fajnie wyglądam, no tak pozytywnie mi nie pasuje i tak sobie myślę, przecież tu coś się dzieje i tak oglądam się i oglądam i tak miałam na to, jak gdyby no cały dzień chodziłam z nim do wieczora. Dobrze, ale zapomniałam, bo stwierdziłam, nie będziemy się napalać, ja się nie napalam, cena jest jaka jest i to nie jest, ja nie będę się tutaj bardzo mocno ekscytować tym różem, bo ja wiem, że nie, bo ja nie lubię, ja nie umiem i w ogóle one wszystkie są B. No i tam minął może miesiąc niecały, czy ileś, nie pamiętam i jak zwykle gdzieś tam w drogerii, bo ja lubię chodzić, testować zapachy, perfumy, to chyba tak jak wszyscy wiedzą, że to jest nasz trik <laughs> perfumowy i hobby, żeby sobie chodzić i sobie chodziłam, testowałam perfumy. No i tak mnie coś przyciągnęło do tej półki Sisleya i tak znowu spojrzałam na ten róż, ta pani podeszła do mnie, znowu inna, oczywiście inny sklep i mówi coś tam, to proszę spróbujemy. Ja mówię, proszę mnie tu jeszcze pomalować dzisiaj, bardzo proszę, niech mi pani tak go położy, jak to tam trzeba, opowiedziała mi, położyła mi go znowu. No i znowu się zaczęłam przyglądać, przyglądać, przyglądać. Nie kupiłam, nie, poszłam do domu i jak zwykle sobie tak pomyślałam, raz go miałam, teraz mam go drugi raz i zobaczymy, co to będzie. Była inna pora, trochę jak gdyby na dworze, nie było, wtedy było cieplej, później innym razem było zimniej, troszkę było inne, miałam w ogóle jakąś inną fryzurę, inne te i to on był taki w ten dzień drugi raz taki inny. I też się patrzyłam i znowu mi się coś podobało. Ja sama sobie tak pomyślałam, coś tu jest wow, coś tu jest wow, nie wiem co, tak fajnie, tak jakoś, no, byłam tak samo pomalowana jak poprzednim razem, tak samo ten sam puder miałam, ten sam bronzer, bo tych samych praktycznie używam. No i doszło do tego, że za trzecim razem jak poszłam, tam za około znowu miesiąca, przemyślałam <laughs> sprawę i go zakupiłam. I muszę powiedzieć, że to był strzał w dziesiątkę, mam go już od dłuższego czasu. Mam go już naprawdę od dłuższego czasu, to nie jest miesiąc czy dwa, bo już go mam, no nie wiem, czy rok, no nie chcę kłamać, bo to nie pamiętam, z 8 miesięcy, no nie wiem.
I właśnie tak, to wszystko, co się potoczyło, to mi się teraz tak chce śmiać, bo jak miałam inne róże i próbowałam albo sobie kupiłam i wszystkie szły po prostu do śmieci. Ja nie wiem, czy się nie umiałam malować, ale wiem, że one były w innym składzie, one miały inną strukturę, inaczej były skomponowane pewnie i też niektóre były dobre. Miałam od Maca jeden, jeden z Chanela też był fajny, kolorystycznie tam gdzieś tam fajny, ale to już też trochę lat temu. No nie, i jak właśnie pędzelkiem sobie nakładałam, to zawsze miałam tak, że jak tylko nałożyłam, to od razu tu już było to. No nie plama, ale już ten kolor się tu osadził i ja już nie mogłam go rozblendować, musiałam tu trzeć, ciągnąć i już miałam poczucie, że ja tu nie umiem i dlatego nie używałam. Miałam jeszcze jeden, to jest już mój ostatni, który sobie kupiłam gdzieś tam ileś czasu temu i to jest Lancôme'a. I ten jest różowy, no bo ja chciałam tylko, że pewnie za ciemny kupiłam. No oczywiście ja nie znając się, to sobie tak pomyślałam, że jak tak delikatnie go nałożę, to będę miała taki delikatny róż, bo mi tak chodziło o taki róż delikatny, ale w kolorze różu, różowego, nie w kolorze właśnie brązu, takiego delikatnego, czy takiego ceglanego, albo jasnokoralowego, jak pasują tam dziewczynom w ciemnych włosach, czarnych też, no nie, to tak, ja myślałam, że dla mnie pasuje właśnie róż do blondynki. No i ten róż taki miałam i sobie tak ciapnęłam tu tym pędzelkiem elegancko sobie tutaj i ja się patrzę, a tu znowu ta różowa plama, jak taka bańka wstańka, nie wiem jak to było i zaczęłam to blendować i to się nie blenduje, no nie mogłam go <laughs> rozblendować. No i on był dwa razy użyty i poszedł do szafki. No i dlatego tak to było i to tak leżało, nie miałam i koniec, do widzenia, nie było nic do tej pory. No i właśnie się zaczęła historia, że go mam od dłuższego czasu już i jestem tak zadowolona, naprawdę jestem tak zadowolona. Ja myślę, że ktoś, kto szuka czegoś, no dobrze, może zacznijmy od tego momentu, że to jest dwójeczka, to jest ten różowy odcień. Pudełeczko prezentuje się w ten sposób. Jest srebrne, jest takie, no można by powiedzieć, że nie jest zbyt ciężkie, jest leciutkie, plastikowe, czyli tutaj taka jakość tego pudełka jest taka niezbyt, niezbyt, niezbyt. Mogłoby być bardziej, tak bardziej mocniej i tak porządniej mogłoby być. Jest jednak leciutko plastikowo, no z materiału zrobionego jest jakiego jest. Cały, cały taki błyszczący, ze znaczkiem Sisleya. Wszystko tutaj mamy lustereczko, oczywiście pędzelka nie było żadnego do tego, nic nie ma. I tutaj mamy ten kolorek. Tak może ja chciałabym tutaj podświecić trochę, nie wiem, czy to światełko się pali u mnie, trochę się pali, ale jakbym może spróbowała tutaj dać tak na te drobinki, które on ma, bo on się składa w ogóle z trzech, to jest rozświetlający, to jest róż rozświetlający.
Chyba nie widać tych drobinek tak mocno, nie? Ale one na zdjęciach, na stronie internetowej są mocniejsze. Tam widać takie strzały tych drobinek, tego właśnie, które są zmielone. Tutaj już w realu mamy zupełnie delikatniej, czyli nie trzeba się bać, że to będą jakieś drobinki, że nam dadzą taki za bardzo błysk. Czyli to jest rozświetlacz, który poprawia koloryt i wygląd cery, zapewnia jej świeży blask i blask i wygląd. Tak, i tu ja powiem na 100%, że tak, że jego formuła jest wzbogacona z wyciągu z białej lilii i to właśnie nam daje tego takiego poczucia komfortu i zmiękczenia skóry, zmiękczenia właśnie, bo on nakładając go na policzki sprawia, że on tak mknie po buzi i on się tak wtapia. On się tak wtapia i ten kolor, no bo oczywiście mój jest taki, może być inny, dopasowuje się jakby tak do mojej karnacji i on wybija delikatnie. On wybija, wychodzi tak jakby ze mnie. On nie jest tak jakby był na mnie tak nałożony, że tak sobie jak położyłam innego i sobie chlasłam tutaj i mi taka została już, że masz nałożony róż, widać, taki walnięty na policzek. Tutaj ten róż on jest, ale on tak jakby nie był nałożony na ciebie, tylko on wychodzi z ciebie. On jakby wychodzi, bo ta jego powłoka się robi taka aksamitna, bo on jest właśnie w konsystencji, on jest efekt satynowy. On jest satynowy i delikatny, gładki i maślany, jakby to powiedzieć, że on się tak bardzo mięciutko rozprowadza i przez to właśnie jest ten efekt. I to jest właśnie ten piękny efekt, że jego nie widać tak na twarzy, że on z ciebie wychodzi. On jak właśnie tak by powiedzieć, że on tak wychodzi ci z policzka i dodaje ci tej promienności, takiej delikatności, aksamitności, bo nie jest matowy, czyli ktoś jak szuka matowego, to nie będzie ten. On jest właśnie taki ten no, efekt satynowy. I on przez to, że jest satynowy, to dodaje delikatnego blasku. Ale blask jest stonowany, tu nic nie błyszczy, nie świeci, to nie jest żaden rozświetlacz. On jest rozświetlający, tak, napisany, ale on nie rozświetla, że rozświetla jak tam rozświetlacze do twarzy, tak, te, które mają inny pigment i inne. On ma tutaj trzy kolory, czyli one są wszystkie jak gdyby tak skomponowane, że tu jest jaśniejszy, trochę ciemniejszy. Ten ciemniejszy to jest właśnie z tym pigmentem, różowy to jest właśnie ten odcień, który chcemy mieć, ale w połączeniu wszystkie trzy razem dają nam właśnie taką właśnie niepowtarzalną tą moc <laughs> na policzku, że on taki jest wymiarowy, że on tak jakby rzeźbił ci ten policzek, że on ci ten policzek tak jakby troszkę wypuklił właśnie, nie? Że nie robimy matu, że robimy się wklęśnięte, matowe, bo mat tam nam zawsze matowy tak jakby odchudza. Tak samo matowe te do robienia kontur nam też właśnie zaostrzają tu rysy twarzy, że mamy, a ten nie jest matowy i dlatego, że on jest taki satynowy z tymi drobinkami, których nie widać, ale one gdzieś wychodzą, one wybijają te drobinki, te jak takie No nie wiem, czy on robi takiej skórze, no takiego blasku dodaje, ale blasku takiego naturalnego, bardzo pięknego, że policzek robi się właśnie taki ładny, taki nasz, jak kobiety mamy te jabłuszka tutaj, to to jabłuszko się robi takie bardziej jeszcze takie ładne, takie właśnie, takie miluś, takie kobiece, takie, no właśnie takie inne, nie to matowe. Tu jest to satynowe wykończenie, troszkę takie rozświetlające i przez to ten policzek robi się taki świeży, taki młodszy, taki delikatny, taka buzia się robi taka, no właśnie tak mi się wydawało, że jak ja tak sobie go testowałam w tym sklepie, później się przyglądałam i mówię, że ja się tak zrobiłam, jakaś taka buzia się zrobiła łagodniejsza, właśnie łagodniejsza, tak, łagodniejszy wyraz twarzy się zrobił przez to, że nie był taki ostry ten róż, który nieraz taka ta ostrość, ta moc dodaje ci takiej ostrości wyrazu twarzy, że jesteś już taka bardziej i tu to może tak to też ten efekt taki uzyskać z różu. No z różu, z pomadki, to można też mówić i o konturowaniu twarzy, to też. Każdy makijaż wykonany w inny sposób przedstawia nas inaczej. My możemy makijażem się bawić i możemy otrzymać zupełnie inny wyraz twarzy w zależności od makijażu. To jest kto to lubi się malować, kto lubi testować i robić sobie tam różne cudeńka, to wie o tym, że jest super taka sprawa się malować i robić takie eksperymenty własne. Także tak sobie pomyślałam, że teraz miałam tutaj troszkę tego brązu nałożonego, to sobie tak pomyślałam, że sobie teraz nałożę troszkę jego, żeby było tak, może będzie widać, ja nie wiem. Może będzie widać. Ja go tak, mam taki z czubkiem takim, troszkę, nie wiem jak on się nazywa, taki pędzelek, to jest taki na wpół okrągły, niezbyt czubkowaty, ale też nie taki. I ja właśnie go sobie tak rozprowadzam całego i tutaj sobie chyba jeszcze tak poproszę o lusterko, żebym trochę się widziała z dwóch stron. I ja go tak nakładam i to, co jest w nim piękne, że jeżeli ktoś ma jakieś obawy i nie umie, albo nie wie, albo się uczy dopiero, to z tym różem jest tak, że my sobie nie zrobimy za pierwszym, bo zobacz, jeżeli ja tutaj już nim tak pędzelkiem już tak jadę, 5 razy zajechałam, a jak ja bym w innym bluszu, w innym różu zrobiła tak 5 razy i położyła sobie na twarz, no to ja bym już miała tutaj, już wiemy co, no już bym była taka plama i by było wow, jaki dramat. A ja tutaj zajechałam 5 razy, już 5, 7, już 10. Widać go, że jest, ale co się dzieje na twarzy? No zobaczcie, w ogóle nie widać, żeby on mi zostawił jakąś plamę. On już się rozprowadza, delikatnie, pięknie. Ja już widzę efekt w lusterku.
I to jest to, że jego można sobie dokładać, dokładać, dokładać. I jeżeli potrzebujemy tylko takie miźnięcie, maźnięcie na rano, czy tylko tak po prostu szybko przed pracą, nie chcesz być przerysowana, przemalowana, to dajesz tylko to i już jest cudownie. Już masz taki ten policzek taki świeższy, ta buźka się już robi taka. I teraz tak sobie jeszcze troszkę tu dołożę. No i to tak mi teraz to właśnie wyszło, że tak już, no już jest inna ta część. Nie wiem, czy to widać. No pewnie nie, bo to by trzeba było już tak w normalnym świetle. Teraz wyłączam wszystko. Teraz wszystko wyłączyłam, może będzie lepiej. Tak, chyba lepiej. I tak, jeżeli chodzi o ten błysk, o tą satynę, że on jest właśnie satynowy, rozświetlający satynowy. I tu rozświetlający bym nie powiedziała, ale oni mieli w zamiarze powiedzieć, że rozświetlający, że nie jest matowy. No to chyba tylko tyle. I teraz tutaj przy jabłuszku i lecimy troszkę tak jak do góry. I on tak po prostu, ja nie mogę się nim nacieszyć. Ja przy samym nawet jego używaniu już mam radość i przyjemność. Przy samym użyciu go, bo on już mnie cieszy tym swoim efektem i jaki rezultat otrzymam. Już tam nie wspomnę, że cieszy oko swoim wyglądem, gdzieś jakimś czymś, składem. On nie pachnie w ogóle, nie ma w ogóle zapachu, jest bezzapachowy. Rozcieramy delikatnie dookoła, żeby te wszystkie się połączyły. No i co? I teraz lecimy z drugiej strony. Tutaj na jabłuszko i te jabłuszka nasze, jak my się uśmiechniemy, one się robią takie właśnie promienne, ale nie nasycone tym blaskiem. Nie, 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 tu nie możemy się bać tego blasku. Nie, one są właśnie tak idealnie, takie, że przez ten połysk, który on daje, to rozświetlenie, i rozświetlenie nam daje, że to jabłuszko się robi takie promienne i ten róż jest taki promienny i on nie jest zgaszony, nie jest matowy i przez to jest właśnie piękny. Jeżeli ktoś lubi takie efekty oczywiście, nie matowe. I ja go nałożyłam teraz w sumie no jeden raz, drugi tutaj. No i to jest taka pierwsza i nic nie widać, żeby on był gdzieś tu położony, a tutaj jest pusto. Ja tym przeciągnięciem go rozciągnęłam idealnie, pięknie. Sama jego aplikacja jest już warta tego dla mnie, żeby go mieć dla siebie, bo ja po prostu mam taką wielką przyjemność z jego korzystania, że to jest po prostu tak jakbyś no widziała, że jak dzisiaj ubierasz swoje piękne perfumy, już się cieszysz na samą myśl, że dzisiaj już o, będę miała moje ulubione. A tak samo jest z tym produktem. Ja wiem, że ja sobie dzisiaj będę nim makijaż robiła, <laughs> sorry, to już jest to samo. To jest to, że ja go znam, ja go wiem i to jest taki efekt, taki wow, na teraz, różowawy. Inne kolory, pani mi sugerowała ten drugi koralowy też, ja nie wiem, możliwe, że tak by był dobry dla mnie, ja nie wiem, na razie się zdecydowałam na ten. No i teraz tak, Gdybyśmy chcieli dodać, i znowu, to tylko znowu 3 okrążenia, raz, dwa, trzy i teraz znowu dodaję i zobaczycie efekt już podwójnego nałożenia. O, i tu już widać, że teraz i on właśnie odbija światło. I to jest właśnie to, że tu nie ma drobinek, tu nie ma, że ty będziesz widziała, że tam są takie gliterki gdzieś czy coś. Nie, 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 nie. On się wstapla z twoją twarzą. Tutaj się robi tak mięciutko właśnie i on jest taki, że my nie widzimy, że my mamy tak właśnie ten puder, ten blusz na twarzy. My tak nie widzimy, że to od razu, bo on tak jak ja mówiłam, on tak jakby wychodził ci z twarzy, on taki promienieje, to jakbyś była tak naturalnie promienna. Jak się po prostu ktoś zarumieni i się zawstydzi i się robi rumiany. Może to jakaś jest wada kogoś, może nie, ale to jest bardzo urokliwe. No, także dokończyłam mój makijaż. Dokończony. I powiem, że teraz przez tego makijażu, bez tego blusza chodziłam dzisiaj godzinę niecałą. Było super, było pięknie, mogłam bez niego żyć i by w ogóle nie było tematu. No ale poznałam tego i uważam, że mój makijaż, moja twarz i wszystko, co w tej chwili jest, ja jestem po prostu happy, happy zadowolona. Happy zadowolona. Nie chcę tu teraz w ogóle dyskutować na temat tego jego ceny, bo tu już nie chciałabym takich tematów poruszać absolutnie. Niech każdy trzyma. Ja nie lubię zaglądać komuś do portfela i do takich spraw. Każdy musi sam wiedzieć, o co chodzi, co lubi, co nie lubi, więc temat nie będzie poruszany. Chciałabym tylko powiedzieć, że ja jestem z niego tak zadowolona, że gdyby mi się skończył, to bym go kupiła drugi raz, na pewno. Gdybym go dzisiaj nie miała albo by coś się z nim stało i bym miała wybór, jaki teraz sobie wybrać, to na pewno bym go wybrała. Na pewno. I w tej chwili wiem, że przy jednym takim, to jest dla osób, które może nie używają dużo rzeczy, dużo produktów kosmetycznych, tak jak ja, no nie. Ale jeżeli ktoś lubi mieć jeden, a jeden, a taki, który będzie zadowolony i na co dzień, i od święta, i na wyjście, ktoś, kto lubi mieć no, nie za dużo kosmetyków, to najbardziej, bo wtedy kupując jeden masz jeden dobry, taki, który tobie odpowiada i twój już taki wypróbowany, niż mieć tam 5 innych, 10 czy 20, żeby leżały, bo jeżeli ktoś korzysta i maluje sobie codziennie innym różem i się bawi, i lubi, i kombinuje, i to jest taka przyjemność i radość mieć 10 bluszy, 10 podkładów, 10 pudrów, 20, 30, tak, oczywiście, każdy może, tak. Tylko ja tylko mam moją propozycję dla kogoś, kto chciałby może mieć jeden, dwa i mu wystarczy i będzie zadowolony. To jest tylko taka moja opinia na jego temat, że dla mnie on jest cudowny, on to co robi, to To jeszcze tak tylko dodam, że to nie jest może tak, że to jest tylko jakiś chwyt marketingowy, że oni tam nagadali się, napisali, a on no taki sobie. No nie, ja nie powiem, że on jest taki sobie, przeciętny, że też nie wiem, czy on jest najlepszy, bo może są i lepsze. I przecież jeżeli ja wszystkich na świecie nie przepróbowałam, to nie wiem, to przecież nie powiem. No nie. Może wy wiecie, który jest lepszy od niego. Chciałabym z miłą chęcią poznać, bo te odcienie, które są, to ja wiem, że dla blondynki to tam różnie, ja nie wiem, jeżeli wy używacie takich kolorów bardziej odważnych może i tak dalej, to jest fajnie. Ja muszę mieć coś takiego delikatnego. To jest dla kobiet, dla dziewcząt, które by chciały mieć taki makijaż delikatniejszy. O, to może też tak. Także śmiało spróbować w sklepie, w perfumerii, popatrzeć, inny odcień i mieć takie poczucie, że spróbowałam, zobaczyłam, bo samo takie oglądanie, patrzenie to nam nigdy nic nie da, więc trzeba próbować i testować, prawda? Także to wiadomo. Ja jestem bardzo zadowolona i polecam go każdemu, kto chce mieć taki naturalny, delikatny makijaż i ktoś, kto no, chciałby może mieć jeden produkt, jeden i to by mu wystarczyło bez większych ilości w swoim składzie. Także dziękuję za uwagę. Myślę, że jeżeli ktoś go poznał i go pokochał, tak jak ja, to wie, o czym mówię, a jeżeli ktoś go nie zna, to niech spróbuje może raz. A tak z drugiej strony chciałam właśnie zapytać, jeżeli są jeszcze jakieś inne fajne, fajne, fajne te róże, bo ja nie wiem, czy ja bym chciała tylko ten mieć. No oczywiście, ja już tylko na nim, na nim i nic innego, bo ja nie wiem, jaki mógł być fajny. Jeżeli ja oglądam jakieś informacje na temat tych róży, to czasami właśnie z informacji oglądałam, no i nie było to, no nie było to, no nie było to, jak sobie spróbowałam. No znowu było za matowo, za coś takiego, co jest bardziej naturalnego. To takie poproszę, jakby ktoś miał takie informacje na temat różu, coś fajnego. No dobrze, dziękuję za uwagę. Myślę, że komuś się przydała ta informacja na temat tego blusza Sisleya. Ja jestem na tak, ja jestem na tak. Także super. Dziękuję wszystkim za uwagę, miłego dnia. Wszystkich super cudowności perfumowo-bluszowych, makijażowych i niech każdy sobie robi śmiało swoje ukochane makijaże, jakie lubi. Każda z nas jest inna, każda z nas kocha inny kolor, inny odcień, inny efekt. I tak jak my jesteśmy wszystkie inne, tak my wszystkie innych produktów używamy, lubimy, mamy swoje ukochane i tego Wam wszystkim życzę. Niech każdy cieszy się to, co ma z każdej chwili. Dziękuję. Pa!